Cześć, siemanko widzowie, z tej strony Snake, a dzisiaj zagra ze mną mój brat, przywitaj się.
Siemanko widzowie.
Tak, w ogóle to jestem świeżo po nagrywaniu gierek na pojedynkach, które wleciały wczoraj, a dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak gram na duo razem z moim bratem. Mój brat za niedługo zdobędzie Griffa, mogę wam nawet teraz pokazać. Proszę, profil, ma 25 postaci, Griffa nigdzie nie widać. Wystarczy, że zdobędziemy trochę i będzie tego Griffa miał. Serdecznie Was zapraszam do zostawienia łapki w górę, komentarza, a także subskrypcji z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco. Chciałbym, żeby mój kanał był tak duży, jak inne kanały Brawl Starsowe. Nie zauważyłam mapy. Niestety na takiej mnie zrespiło. Niestety troszkę mam słaby telefon. Akurat na takich trybach. Za to mój brat ma super telefon, jest naprawdę dobrym graczem. Uważaj, bracie.
Osłaniam cię.
Dzięki, dzięki. Uważaj na tą Willow. Z nią będzie ciężko, a nie możemy przy pierwszej rundzie już zginąć. Bo to by była beka. Z widzowie mieliby z nas bekę. Pamiętaj, sprawdzaj krzaki. Jesteśmy zero klubowcami, więc powiedzmy sobie szczerze, łatwo nie mamy.
Teraz uważaj.
Bardzo was... Wiem, wiem, wiem.
O, już cię osłaniam. Kurczę.
Poczekajmy, bo mam ten. To lepsze żądło tak naprawdę. Jeszcze ta Bonnie. Uważaj, uważaj, uważaj. Spokojnie, spokojnie. Niech się sami wybiją tak naprawdę. Drużynki. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Osłaniaj, osłaniaj, osłaniaj. Dobra, jest, jest win. Znaczy teraz win nie będzie, ale powiedzmy sobie szczerze, nad tym teamem wygraliśmy. O nie, o nie. Zmarnowałam sobie żądło.
O nie! Naprawdę. A mieliśmy ją na hita. Ale bardzo piękna gra. Dwa pucharki mój brat zdobył, więc nieźle. A, czyli jeszcze 13. Nie powiedziałam wam, że mojemu bratu zostało 15 pucharków do odblokowania Griffa. Więc jeszcze 13 pucharków i pokażemy wam mojego brata konto. I będzie Griff. Pamiętajcie, że moje filmy nie są ustawione, robię je dla was od serca. Nie mam super programów do robienia jakichś rzeczy, czy no, do obrabiania filmów. Jestem normalnym, słabym youtuberem.
Ale jeżeli będziecie subskrybować, to może Dawid sobie wreszcie jakiś zainstaluje.
No właśnie, to mnie bardzo pomoże. Naprawdę to będzie takie emocjonalne wsparcie. A ja robię to, co robiłem, jak wbijam 25 rangi Leonem, czyli kampię. Troszkę mi nie poszło. Uciekaj, uciekaj, Spider, uciekaj. Dobra, dobra. Ja ich spowalniam i uciekamy. Ja jak coś to ich tutaj pilnuję. Nie, nie, na tym team uważaj. Uważaj, naprawdę, naprawdę, naprawdę. Staram się tutaj mówić jak profesjonalny youtuber, ale powiedzmy sobie szczerze, gram, nagrywam, no, mało kiedy. Rozwalaj, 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 pięknie, pięknie, pięknie. No i drugie miejsce. Ładna gra. Zobaczymy, ile mój brat zdobył.
7.
7 pucharków. Czyli zostało jeszcze 6. Czyli jedno drugie miejsce i będzie pięknie. Piszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona postać, a postaram się zrobić z niej film, moje no, gierki tą postacią. Bardzo was przepraszam za 3-miesięczną przerwę, ale no cóż, no nie miałam motywacji, ale 3 nowych subskrybentów przez 3 miesiące to bardzo dobry wynik. Serdecznie was zapraszam do oglądania tego filmu. Mój brat tutaj pozdobywa może nam coś, niestety mu nie poszło, ale próbuję uratować sytuację. Muszę uciekać. Taktyczny odwrót, jak to mówią. O kurde. Bardzo przepraszam, strata 3 pucharków. No to czyli zostało nam jeszcze dokładnie 9. Zrobimy dla was krótką przerwę. Przepraszam za krótką przerwę. Tak naprawdę dla was nic nie było. Zostały 3 teamy, a no postanowiłem to nagrać.
Brawo, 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 brawo.
I otóż ja nie mam.
No i nie masz gadżetu już.
No.
Szkoda. No ale to już po nas. Ten Squeak cię ma na hita prawie.
Ale jestem dobry w unikaniu.
No, z tym się zgodzę.
Kurczę.
Czekaj, jakby tak tego Squeaka wziąć? Aha. Dobra, trochę nie poszło. Ale drugie miejsce. Wyjdź, mój bracie. Zobaczymy, ile ci zostało. Zostało ci jeszcze 9 pucharków, 11 pucharków. Niestety my już musimy kończyć. W następnym odcinku może pokażemy nasze zmagania z tym. Pa, pa.